2023 roku będzie wielki wycieczka po polskich gospodarstwach. Mój cel jest, żeby docierać do każdego województwa w Polsce. Witam ponownie Państwa. W tym tygodniu nie mam gotowy nowy film, ale wczoraj byłem cały dzień na nowe gospodarstwo. Mam bardzo ciekawy nowy materiał dla Was. Będzie w przyszłym piątek o 12, jak zawsze. Ale dzisiaj jest koniec roku. Jutro mam 36 urodzina. Czuję się trochę sentymentalny, więc myślałem, że może to jest dobra okazja, żeby podziękować wszyscy dla wasze wsparcie. To był bardzo dziwny, trudny, ale inspirujący rok i nie był mój plan życiowy, żeby mieć kanał na YouTube o rolnictwo w Polsce. To był coś, który powstał bardzo organiczny. Pamiętam na początku roku, kiedy wybuchła wojna, ja nie miałem stałej pracy. Nie wiedziałem, co będę robić w życiu. Wszystko było bardzo niepewne. Mam dwie małe córki, jestem Amerykaninem, moja żona jest z Polski. Nie wiedziałem, co mam zrobić, co mogę zrobić, żeby robić coś dobrego w tym świecie, w tym kontekście wojny. I no, może ten temat rolnictwo był coś dla mnie, jakiś sposób, żeby uciekać poza taki duży, hałasliwy miasto, żeby poznać nowych ludzi na wsi, żeby znajdować nowy perspektyw, nowy punkt widzenia na problemów w świecie. I no, było tak, że poznałem jeden rolnik, a potem robiłem film, a potem ktoś obejrzał ten film i polecał mi, żeby odwiedzać kolejny farm, a potem kolejny farm. I wydaje mi się, że każdy raz robię film o jakiś farm, ktoś innego skontaktuje się ze mną, zaprosi mnie do ich gospodarstwa i robię kolejny film. I to jest bez końca proces. I to bardzo inspiruje mnie, bo ja nie jest oczekiwane, że ja będę jakiś ekspert. Ja jestem jakiś obserwatorem. Chodzę do takiego gospodarstwa i jest jakaś przygoda dla mnie, żeby rozmawiać z ludźmi, żeby słuchać ich historię, żeby robić jakiś dokument, jak to wszystko wygląda w tym momencie, w tym miejscu, w historii. No więc dla mnie to jest bardzo dużo przyjemność i czuję odpowiedzialny do widzów, żeby pokazać autentyczny, ciekawy, inspirujący historię. Napisałem kilka statystyk, które są szokujące. Przez ostatnie 6 miesięcy mam prawie 2 miliony wyświetleń 240 tysięcy godzin czas oglądania. To jest prawie 27 lat czas oglądania moich filmów przez ostatnie 6 miesięcy. Dodałem ponad 22 tysiące nowych subskrybentów. Teraz nasza grupa mamy ponad 28 tysięcy ludzi, którzy oglądają moje filmy. Więc jestem bardzo dumny. To wszystko rozwijało się w bardzo organicznym sposób, ale był bardzo szybko też. Jestem zszokowany, że to wszystko rozwijało tak szybko. Więc dziękuję wam. I no, chciałbym po prostu dalej być kreatywny w takim niezależnym sposobem. Jest tak fascynujące dla mnie, że ja mogę zabrać taki mały kamerę, taki GoPro i jechać do jakiejś nieznanej miejsca, żeby poznać zupełnie nowe osoby i spędzać kilka godzin słuchając ich historia, co motywują ich, ich aspiracja, nadzieja, jak oni widzą świat, jak oni widzą społeczeństwo. I to wszystko jest bardzo, bardzo ciekawe i inspiruje mnie, więc 2023 roku będzie wielki wycieczka po polskich gospodarstwach. Mój cel jest, żeby docierać do każdego województwa w Polsce. Chcę odwiedzać farmy w wiele różnych regionów. Więc jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jeżeli masz jakiś farm, który jest ciekawy, jeżeli masz ciekawe historię, chcesz podzielić z nami, proszę skontaktuj się ze mną. Ja czytam każdy komentarz, jestem bardzo otwarty, zawsze cały czas poszukam nowych tematów, nowych ludzi, nowe inspiracja, bo ten kanał nie chodzi generalnie o rolnictwo, chodzi o ludzi, którzy zajmują się tematami rolniczymi, ale każdy film jest inaczej, każdy film jest jakaś przygoda. Możemy pokazać różne rzeczy, różne strony życia w tym kraju. Możecie wspierać moje działanie, kliknąc dziękuję, albo wesprzyj, albo robić przelew do konta bankowego w opisie filmu. Jestem bardzo wdzięczny dla wasze wsparcie i mam nadzieję, że ten kanał będzie po prostu rozwijać coraz więcej. Będzie nowy film za tydzień. Szczęśliwego nowego roku dla wszyscy. Dziękuję, że jesteś ze mną i pozdrawiam.